Witam się z wami w kolejnym filmie. Mamy 27 grudnia, jest 7:21. Ja idę się ogarnąć, bo dzisiaj zrobimy sobie shopping. Jestem Blanka, witam was na moim kanale i ja was zapraszam do oglądania.
Let's go. Let's go below zero and hide from the sun.
Siema. Witamy z bubble tea.
Dobra, to jest na ślepo potrafię. Nie umiem.
Mocniej.
Ej.
Cynamonka pistacjowa dla Was oraz bubble tea. A tu mieliśmy awarię. A więc mam bubble tea z maliną z granatem. Na bazie czarnej herbaty, więc dobra. Mamy tutaj cynamon rollsa.
Mój się trochę popsuł.
Dobra.
Wylał się trochę.
Wyszliśmy na sushi z Maćkiem. Nam przyszło już sushi.
Mamy guacamole. O, to jest wielkie.
Co wielkie, ale płatek. Nie zrobię zdjęcia temu, ale to pięknie przyzumowałam. Z nabiciem tego.
Może mnie szukają.
Dobra. Kto ci szuka? Powiem wam, co dzisiaj kupiłam w Stargardzie. Dwie rzeczy poszły dla mojego brata, więc z Teddy kupiłam organizer na kosmetyki, wiadomo, pędzle, takie rzeczy, ale widziałam, że w Action jest podobny i ja mówię, no nie. Bo ja tam szukam kleju w taśmie, ale dzisiaj nie było na stanie. W promocji kupiłam za 15 zł ten oto szamponik. Tak, kupiłam go w promocji tym razem. Do tego w Empiku kupiłam masę mocującą. Ja kupowałam parafiksy w Rossmannie, ale ich nie było, a pomimo promocji. Mam klej w taśmie z korektorem. Klej w taśmie z korektorem. Taki z firmy Star and Claire, z Cinkopis. Cinkopis czy coś takiego. Mój brat ma rozmiar M, a ja mam F. Tutaj jeszcze mam pasek z New Yorkera za niecałe 25 zł. I coś tu jeszcze ma. To nie to.
I mam 3 razy zdjęcia do scrapbooka.
Co?
Co? A to social... Tak, byliśmy na jedzonku.
Chodź, możemy zrobić aesthetic video. Przybliży się, jak to będzie wyglądać.
No zaraz się nagram. Dobrze, więc dzień udany. Moja mama zdziwiona, że poszliśmy na jedzenie, pomimo że miała jajko w domu. No co?
Ja jeszcze raz kupiłem piękną koszulkę.
Raz się żyje.
Dobra, ja jeszcze kupiłem sobie koszulkę z od Blanki tego markera. I kupiłem dwie książki dla mamy. Chwila. I Wanna Fall.
Była promocja 70% taniej na tańszą.
I jeszcze picie i jedzenie kupiłem. Byliśmy na sushi.
Byliśmy na sushi i na rollsie z bubble tea.
Na bubble tea, który rozwaliłem.
Rozwalił. Chociaż była dobra, znajoma z klasy i no.
Dobra, znajoma!
Ej, no można powiedzieć znajoma, okej, znam ją, znam ją, dziękuję.
Teraz testing. Ale to aesthetic wygląda.
To jest czarny czy jaki? A to Konrada macie. Gdzie ty weszła? Gdzie ty gdzie łazisz? Chodź tu.
To ładnie wygląda.
Jest ponad 10 po 22. Ja muszę wysuszyć włosy i idę spać. Ja dopiero co wysuszyłam włosy, będę szła się położyć. Więc dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Życzę Wam udanej, miłej wieczoru, dnia, nocy. Nieważne. I życzę Wam szczęśliwego nowego roku, jak się nie będziemy widzieć. Ja Was zapraszam Was serdecznie na pozostałe media społecznościowe, które są w opisie. Moje playlisty, shorty, filmy, które są na kanale. Zapraszam też Was na moje pozostałe sceny, które są podane w opisie. I do zobaczenia w nowym roku.